Cześć, witajcie w materiale z Hard West dwa. Gra debiutuje przed końcem roku, dokładna data premiery nie jest jeszcze znana. No jest to sequel Hard West, przy czym nie martwcie się, nie jest to bezpośredni sequel, także znajomość jedynki nie jest wymagana, także spokojnie można do niej podejść bez znajomości części pierwszej. Ja też zresztą jedynki już prawie nie pamiętam, bo to już trochę czasu temu wyszła, a tutaj jakby historia jest zupełnie nowa, nowe postacie i tak dalej, i tak dalej.
Oh, hell, time to duck.
Postacie swoją drogą bardziej charakterystyczne i bardziej wyraziste niż w pierwszej części na pewno. Być może ma wpływ na to fakt, że tę grę robi inne studio, też polskie, ale już Ice Games Studios, a nie Creative Forge. No i w każdym razie widzicie, co to jest za gra.
Do I got it in me?
To jest, chciałoby się powiedzieć, X COM-like, czy coś w tym stylu. Gra taktyczna ze standardowym podziałem na tury i charakterystyczne takie pole w ogóle do poruszania się, no ale widzicie też, jak fajnie są zaprojektowane niektóre misje. To jest akurat prolog taki samouczek, ale no, misja, w której normalnie rozgrywamy taktyczną bitwę na pędzącym pociągu i w ogóle przy pędzącym pociągu, bo też na koniach, to jest naprawdę świetnie zrobione. No ale to jest Hard West, a więc jest to setting tak zwany Weird West, to znaczy, no widzicie, e, trafiamy na początku na, to okazuje się, że pociąg, którym jedziemy, jest pociągiem duchów, na którym spotykamy diabła w ogóle i no tak się zaczyna cała historia.
Here on the map.
Być może ukradziono nam duszę, być może nie, to się wszystko okaże z biegiem czasu, no ale w każdym razie, no mija dosłownie dziesięć minut i już walczymy z jakimiś szkieletami, demonami i duchami, także <laughs> to jest tego typu western.
Hell is happening?
Bardzo mi się taki pomysł na setting zawsze, zawsze podobał i w jedynce właśnie, i później zaczęły ukazywać się inne gry, które też takie demoniczne, diaboliczne wątki przeplatają z Dzikim Zachodem, na przykład niedawny Weird West, z którego też robiliśmy materiał, czy na przykład ukaże się też, chyba Evil West się nazywa ta gra od Techlandu, czy od Flying Wild Hog, przepraszam, więc trochę tych gier wychodzi z takim dziwnym westernem i, i bardzo fajnie. Natomiast jeżeli chodzi o gameplay, no to jest bardzo, bardzo standardowy i bardzo typowy dla gier tego typu. Poza tym, że mamy mapę, mapę świata pomiędzy lokacjami, trochę jak w Wasteland trzy na przykład, z tym mi się to skojarzyło, być może setting śnieżny na początku też się ku temu przyczynił. To znaczy przemieszczamy się do kolejnych miejsc, ale po drodze możemy też badać jakieś opcjonalne miejsca, na przykład jest jakaś chatka, może na nią klikniemy, może znajdziemy tu jakieś skarby, może znajdziemy tam towarzysza, który do nas dołączy w ogóle.
No one cares if you believe in it. See anything in the snow?
Więc różnie to bywa i mamy też na tym, pomiędzy misjami takimi normalnymi, mamy właśnie też okazję do dialogów, do poznania postaci w większym stopniu i tak dalej, i tak dalej.
I think my nose is frostbitten.
A więc raczej standard, jeżeli chodzi o taką właśnie formułę Choose Your Own Adventure i po prostu przeklikiwanie różnych opcji dialogowych podczas przemierzania świata właśnie na takiej mapie świata ogólnej, więc to też nie jest nowość jakby w grach wideo, różne tytuły to już stosowały.
Jen, I want you to think very carefully about what you're about to do now. This is insane.
Poza taką normalną walką, czyli wybieram pistolet, strzelam do wroga, wybieram strzelby, zmieniam broń, przemieszczam się i tak dalej, i tak dalej. Czasem mamy dynamity, różne gadżety też do wyboru. To poza tym oczywiście tutaj, jako że to jest setting Weird West, Dziwny Zachód, to każda postać, przynajmniej niektóre postacie, bo nie wszystkie, może niektóre później się nauczą, ale postacie mają specjalne umiejętności, fantastyczne tak naprawdę. Na przykład jedna postać ma skilla, który pozwala jej się zamienić miejscami z przeciwnikiem i pyk, jestem na dachu teraz, mimo że byłem wcześniej na szubienicy. I teraz mam piękny punkt widokowy, nazwijmy to, i mogę mieć dużą przewagę strzelając do wrogów, którzy są pode mną. Także oczywiście, że z tego skorzystałem i pokonałem kilku przeciwników. Co jest bardzo fajne w tej grze, to fakt, że kiedy zabijemy wroga, to odnawiają nam się wszystkie punkty akcji. To jest fenomenalne. Są takie momenty w tej grze, gdzie się czujemy strasznie tacy O P, taki zbyt silni aż. Ale to jest fajne, to bardzo pasuje do tego settingu i nie jest też zbyt łatwo. W sensie niektóre starcia są łatwe przez to, ale są też starcia, które naprawdę dadzą w kość i tak naprawdę przy pierwszym podejściu do gry, pierwsze starcie takie po tym, które tu widzicie z tą szubienicą, już mi zginęły tam dwie postacie, więc no, było ciężko całkiem, więc trzeba brać pod uwagę oczywiście pozycjonowanie, osłony, wszystko, jakby to jest już tak powszechne, no, nawet ta ikonka osłony, taka tarcza albo do połowy zapełniona, albo cała zapełniona, to już są rzeczy tożsame z tym gatunkiem, które widzieliście milion razy w różnych grach, więc to tu działa podobnie, jeżeli chodzi o pozycjonowanie i tak dalej, i tak dalej. Ale na przykład nasz główny bohater ma, po, ma skilla, który pozwala mu strzelać przez ściany i to jakieś duchowe pociski, coś takiego. I normalnie możemy kilku wrogów naraz, jeżeli stoją w linii prostej, nawet poprzez wszystkie osłony i przeszkody podziurawić pociskami, więc jest to naprawdę niezłe. Mamy postać walczącą wręcz, która się na tym skupia i też to bardzo pomaga w wielu sytuacjach, więc ten nasz zespół jest różnorodny i będzie się oczywiście z czasem jeszcze bardziej zmieniał i rozbudowywał. I ten gameplay jest po prostu wciągający, no nic nie poradzę, ja lubię takie gry, szczególnie jeżeli są dopracowane, a ta pod względem mechanicznym, mimo że to jest beta dopiero, bo to nie jest nawet early access, to jest po prostu wersja beta dla mediów udostępniona, to gra ta działa naprawdę, naprawdę nieźle już na tym etapie i wygląda też dobrze. Nie jest to oczywiście jakiś szczyt technologiczny, czy jakaś super oprawa powalająca na kolana, ale no w porównaniu do jedynki, jedynka jak na swoje czasy była trochę przestarzała graficznie, a tutaj Hard West dwa można powiedzieć, że wygląda, wygląda porządnie, wygląda ok. Interfejs też jest bardzo przyjemny dla oka, więc tutaj nie mamy się do czego przyczepić akurat. I na pewno, na pewno bardzo chętnie sięgnę po pełną wersję, bo, no bo po prostu połączenie tego settingu nietypowego z właśnie z tymi fajnymi umiejętnościami postaci, które fajnie urozmaicają walki, sprawia, że chce się w to grać po prostu. Także Hard West dwa, moi państwo, dajcie znać, co sądzicie, czy macie zamiar sięgnąć po ten właśnie tytuł i dajcie znać, czy właśnie taki setting Weird West, dziwnego zachodu, to coś, co trafia w wasze gusta. A ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.